O, jesteś. Weź sobie szklankę, napijemy się.
Szefie, na cyklu jestem. Nie mogę.
Słuchaj, pamiętasz jak w lecie kupowałem samochód?
No szefie, było tak.
Przypomniał mi się ten handlarz. Chciał mnie wtedy oszukać. Może byśmy go czegoś nauczyli. Co myślisz?
No szefie?
Wiesz co? Połącz mnie z tropicielem.
Tropiciel.
Słuchaj, mam dla ciebie robotę.
Widzimy się o zmroku.
Słuchaj, koleś nazywa się Mirek, prowadzi komis z używanymi samochodami. Importowane, pewnie z Rosji czy Białorusi. Tyle wiem.
Daj mi czterdzieści osiem godzin. Trzy tysiące w gotówce.
Sobie. No, z raportu tropiciela wynika, że niejaki Mirosław Denarski, pseudonim Mirek, prowadzi nielegalny biznes importu i handlu używanymi samochodami. W grę wchodzi też pranie brudnych pieniędzy. Komu zatem poskarży się Mirek, gdy moi chłopcy go odwiedzą? Policji? Co tak siedzisz? Choinkę włącz!
Nienawidzę tej roboty.